Z tej strony Fabo dwa osiem cztery, a to kolejny odcinek na moim kanale i dzisiaj gramy w Minecraft Legends, ale zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale. A więc tak, lecimy. Dawno nie było tej gierki i nie za bardzo pamiętam, jak w to się gra. Eee... Aha, atakują szkielety. Eee, no dobra, dobra, to lecimy tam do nich. Eee... O, dobra, okej. Okay. Wlecimy. Eee, eee, gdzie są szkielety? Nie wiem za bardzo. O, w tą stronę, dobra. Coś jakoś daleko to zbudowałem. Dobra. Eee, no to chyba lecimy do nich. Mam coś tu zbudowane.
Jesteś w samą porę.
O!
Pomóż przyjaciołom przygotować obronę przed nadchodzącym atakiem.
Widać, że tu dopiero była bitwa. Uwalniająca ich. O, trochę będziemy mieli co tu budować. Mam materiały? Dobra, mam dużo. Sporo nawet, można przyznać. Dobra, e, to e, na pewno wyjścia trzeba zbudować. E, mam tylko pięćdziesiąt pięć szkieletów, mogę być, znaczy armii. Chyba. No, pięćdziesiąt pięć tylko. Czyli kto został? A, szkielet inny. W ogóle gdzie są te golemy, te takie? Pragolemy moje. Uciekły mi. No super. Świetnie, muszę przyznać. Się y, zapowiada gra. Tak dawno w to nie grałem. A przychodzę, jakaś bitwa, kurde. Od razu. O, ta gra to jest, y, widać, że y, bardzo y, łatwa do przejścia i no. To jest najłatwiejsza gra y, na całym świecie. Nie ma łatwiejszej. W ogóle mam leczenie. No, z czego pamiętam, to to było leczenie chyba, nie? Chyba że źle pamiętam, no to, no to nie było. Dobra, wieży też. Muszę nastawiać tych. W ogóle jak tam z tymi? Yy, yy, horda łowców jedna, dwie hordy zarodników i dwie hordy bastionu. No, no nie zapowiada się to dobrze. Muszę przyznać. Nie wygląda to w ogóle dobrze.
M- muszę coś zobaczyć, czy to przejdzie przez to jedno. Dobra, przeszło. O, mogę tak wejść. Dobra. E, no, czemu nie mogę stawiać tego? O. I tutaj, hop. O. Nie pamiętam, jak to się budowało prawie. O kurde. To jest ten. Dopiero tutaj jest płot. Dobra, hop. A muszę te drzewa po, y, rozwalać, tak szczerze. Ale co jest? Ja nie pamiętam w ogóle o co... Co ja miałem tu zrobić. No wiem, że się walczyło z piglinami, no i... No i to, to tyle. Tak szczerze. No, więc no. <laughs> Hehe. A od razu idą te pigliny, więc no. Muszę przyznać, że nieźle. Zrobiłem chociaż okrążyłem połowę wioski tym. Wszystkim. No super, to nie jest w tym. W, w leczeniu. A to musi być w leczeniu. W budowaniu, no. Bo to mi się zniszczy. O. Dobra. Prze- Aha. To ja kamieni muszę nazbierać? Jak to nie jest? Aha, bo nie mam tych zbieraczy już. Dobra. O, mam już. Dobra. Mogę skończyć budować. No już chyba dosyć ciemno jest. Według mnie. Dobra. Eee, ale to będzie masakra, na serio. Oni chyba zginą. Ale będę musiał na pewno zdobyć sztandar. Żeby mieć więcej tych yy, ludzi. A to jest słabo, pięćdziesiąt pięć. Pamiętam, że ja y, chyba otaczałem zawsze wioskę armią, ale nie wiem, nie, nie pamiętam tego za bardzo. Dobra. No, stój. Czemu oni mnie popychają?
Dobra, hop. Hop. Eee, hop. A ja nie wierzę, że... Y, no. Że jest... Że ja nic tu nie miałem. No przez to drzewo nie mogę budować i oni mnie jeszcze popychają. Ach, nie chcę, żeby oni za mną chodzili tak, jak mają mi tak pomagać. No i na drzewie zbudowałem. Ech. Dobra. O. E, dobra. Myślałem, że nie mam drewna już. Okej. Hop. E, to... E, tutaj. Dobra. E, zniszczcie mi to szybciej trochę. Prosiłbym. Dobra. O, dziura. Ej, ale będzie to bezpieczne mega na pewno. Ale muszę tu postawiać więcej tych chat stolarzy, żeby one były niezniszczalne, te rzeczy. Bo to się tak szybko leczyło, że nie wiem. No, nie, nie budujcie na mnie aleje. Dobra. A, rozwalaj mi to. Czemu to ja wszystko mam w drodze tutaj? No, może mnie nie popychać? Yy, mój golem. Dobra, okej. Jest. Już prawie koniec. Już jest prawie koniec, jest bardzo dobrze już. Yy, Prawie to znaczy, że już koniec. Znaczy zawsze bym... To był dopiero początek, ale no. Już teraz koniec. A, jakoś szybko. Coś za szybko, coś ominąłem na pewno. Na pewno coś ominąłem, wierzę o tym, myślę o tym, ale nie wiem co.
Dobra. Eee, czy zrobić to niezniszczalne wszystko? Nie mam już tego kamienia. Muszę iść po kamień teraz. Tutaj były te drzewa takie mrożone. Znaczy zamrożone, nie mrożone. Ja cię, mrożone drzewa, co jest w ogóle? Zamrożone drzewa miały być, a nie mrożone. No za dużo to ja sobie tych chat stolarzy nie postawię. Z taką, dobra, tu jest git. E, tutaj mogę postawić. Jeszcze jedno. Hop. Nie ma miejsca, trudno. Muszę iść szybko do tego studni, bo tam zostały te moje pragolemy. Więc słabo. O, skrzynia! A gdzie ja poszedłem w ogóle? W tamtą stronę to jest. Wow, lazuryt. Ale po co mi to? Mam tego dużo. Chyba aż tyle jednostek nie stawiam, nie? Przynajmniej tak mi się zdaje. Tu jest jeden, chyba, raczej. Nie? Tu nie ma ani jednego pragolema? To gdzie oni są? A tu jest z dębu i z diory. Tu? Czyli oni tam zostali? O nie, ja muszę rozstawić jednostki jeszcze. Co jest? Biegnij. No, zablokowałem się jeszcze. No, o, tu jest... A, tu są dwa. Dobra, to ja muszę rozstawiać ich już. Najpierw moby walczące. Dobra. O, tak było najlepiej, bo chyba oni wtedy zabierali uwagę. Ja miałem czas na pobicie się z innymi typami, później przyjście do nich. No nie, co jest? O kurde. Ej, żyjcie. Żyjcie. Co się dzieje? Halo? Eee... Idziecie? Halo? No chodźcie. Ludzie. Co jest? Co ja mam zrobić? Bo noc nadchodzi. Cały czas. Jakbym ich puścił? No ruszcie się. No super. No dawać, ruszcie się. Proszę.
Eee, dziecię? Dziecię? Halo? No super. Eee, aha, no dobra. Eee, chyba na bieżni jakiejś stoją. Ale że ja się teleportuję? No dobra, chyba będę musiał wyjść. Eee, no, no, no nie wygląda to za dobrze. Nie wygląda, dobra. Zapisz i wyjdź. Nie wiem, co się stało. Nie wiem, oni na bieżni jakiś biegają. Aha, i y, tak szybko, a teraz co? Yy, no dobra, no to było dziwne akurat, że oni nagle się tak zatrzymali. Tak jak ci tutaj na ekranie, właśnie to było dziwne. Nie wiem, co się stało. Ale może się to trochę szybciej zapisać. Czy będę czekał tyle jak w Fortnite? Eee, no, no dobra. Dawać, halo. Mm, chyba się zlagowała gra cała. Eee, no. Dobra, zapisujcie się. Halo. Co się stało? Dawać. Nie wiem, może mam to ja przesunąć. Nie, nie mogę. Niczym. Eee, no nie wiem, co się dzieje. Dawać. Proszę. Proszę. No, dawać. Eee, no dawać. Szybciej. Ale dziwne to jest. Czemu to się zacięło yy, w chwili odkładania ich? Może za dużo ich naraz odłożyłem i się gra zlagowała, nie wiem. Albo po prostu, nie wiem, jak wziąłem te pragolemy, to się zaczęło lagować. Że te pragolemy muszę wywalić. Nie wiem, może. Ale to jest dziwne, bo yy, chciałbym zagrać. Eee, e, dawać, no. Proszę, gro. Szybciej. Szybciej. Dobra, no, no, no nie wiem, co się dzieje. Um. O, jest. Dobra. Kampania, kontynuuj. I gramy chyba. Jeszcze raz sprawdzamy, czy to się zadziała w ogóle. Oby.
O, dobra. Yy... Odporność na obrażenia? Mogę włączyć? Nie no, nie włączę sobie tego. Nie włączę. Ja chcę grać normalnie. Nie no, serio? Wow, ale dużo się wczytało tego. Się dłużej chyba czeka niż w Fortnite, tak szczerze. Na zapisanie. Na łączenie chyba też. No dawać, jest połowa już. Szybciej. Szybciej trochę. No bo z tyłu się rusza wszystko. Napisy też. Ale pasek się nie rusza. Dawać szybciej. Mm. No dawać, halo. Minecraft. Zadziałaj. Mm. No połowa jest, dawać. Dawać więcej. Um. Dawać, halo, Minecraft. Zadziałaj. No dawać, halo, szybko. Szybciej. Ale chyba się mocno gra w takim razie zlagowało. Nawet już się napisy nie zmieniają. A może jak coś nacisnę? Nie wiem. Nie, nic się nie dzieje. Nic. Nic, a nic. Yy... No nie wiem, no dziwne. O, jest. Proszę. Proszę, jest. Jest. No co jest? Jeszcze coś? Halo? No dawać. Jesz- no, no tyle zostało. Co jest? Dawać gro. Mhm. A już było tak dobrze, tak szybko się to zmieniło, ale no oczywiście coś musi być. Nie? E, no dawać, halo, proszę. No, najgorzej jak się tak pasek za, za, zatrzyma na końcu. Trochę dawać, halo, szybciej.
No dawać. Mm. Eee, no dawać, dobra. No dawać. No bo jak no naciskam i nic się nie staje, nic, nic. Więc chyba tu trzeba tylko czekać. Eee, no... No. Eee, Okej, dawać, halo. Mm, dobra. Hmm. O, jest. Oby. Wow, jest. Jest. Już. Udało się nam. No nie. Nie mów, że znowu. Dobra, idą. Ja nie wiem, co się dzieje. Ha. Dobra. Yy, musimy rozstawić ich tu. Dobra. No to jakie mam jeszcze? No, aha. No nie, w każdego wysłałem, dobra. Trudno. Chyba że tu wezmę tyle. O, ich. Aha, fajnie, że to są moby walczące wręcz. Dobra. E, noc już się robi. Ja sobie poz- pójdę pozbierać e, kamienia szybko jakiegoś. Jak tu będzie. O. Okej. Tylko sto pięćdziesiąt. Mało. Mega. A mogę uderzyć ich? Nie, nie mogę, ale mogę ich usunąć. No. Dobra. Fajnie, że to jest wioska, to jest... Yy, a, siedlisko, no dobra.
Dobra, no już jest ciemno. Już mogą atakować. Znaczy nie za bardzo tego chcę, ale... No. O kurde, bo tu jest domek. To jest. O nie! Ja domku jednego nie schowałem. Nie wiedziałem, że to jest domek. O kurde. Domku nie schowałem. Na serio, ja muszę tutaj serio teraz podubo- po, podubować, pobudować wszystko. Mury dodać, wieże. Nie no, serio? To nie wiem.
Jeden z twoich sojuszników.
No super. Już atakują. Ale niczego nie mam w tym domku. Nie mam tego osłonionego za dobrze. To horda, bas horda bastionu to było chyba najsilniejsze, nie? Dobra, oby to starczyło.
Nie pozwól, aby pigliny podważyły zaufanie twoich przyjaciół do ciebie.
Tam atakują.
Pomóż im!
Dobra, tutaj są. Dobra, muszę iść. Próbuję ich nie zawieść, ale to będzie ciężko, jak mam wszędzie dziury w płocie. Dobra, na razie łatwo idzie. A ile ten atak trwa w ogóle? A, trzy minuty tylko, mało. Szybki ten atak chyba. Chyba że przyjdą jakieś bestie w ogóle, czy coś. No i tutaj mieli atakować, a bo atakują. I to jacyś duży. Jak mi dziesięć zginęło już tych pomocników? Jakim cudem i czemu tu każdy wymarł? No idźcie się bić. Ej, dobra, jednak yy, źle mówiłem. Bo rozwalają ten domek.
Dobra. E, muszę iść szybko, bo nie chcę stracić zaufania. O kurde. Aha, bo to jest ten golem z diorytu, to git. To mogę ich zostawić tutaj. Nic się im nie stanie. I hop. Dobra, no i ich rozwalamy. No i łatwo. Z nimi. Macie tutaj, pilnujcie. A ja idę pilnować, obchodząc wioskę. O kurde. O, ile ich! Czemu to się nie leczy? To nie jest w strefie leczenia? Dobra, muszę chodzić, bo tu nie wiadomo, co się dzieje. No tam jedynie jest w tym domku. A ja tam nie jestem. I znowu atakują tam. A ten domek się niszczy już. Pewnie. No, wstaw mi to. Jak ta przestrzeń jest zajęta? No super dziura tu jest. Ale nie są w środku. Na szczęście. No nie zmieszczę tego nigdzie tam. Super. Ile ich? O, ale dobrze dom chociaż się naprawia. siedem sekund, pięć.
Role się odwróciły. Czas pozbyć się reszty piglinów.
Ile trzeba ich zabić? Trzy. Dobra, jest, udało się. Udało się. Dobra, no to co? Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale. I pamiętajcie, żeby, żeby y, też wpisać kod w sklepie w Fortnite Natras dwa osiem cztery z kropką na końcu. Kropka na końcu jest bardzo ważna, bo kod nie zadziała. No i co, no to by było na tyle. Dziękuję, że byliście. Y, my widzimy się w następnym odcinku. Siema!